Wszystkie przepisy dotyczące obrony cywilnej i ochrony ludności.
Ustawa o ochronie ludności była omawiana w Gnieźnie. Wchodzący w życie Program Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego
Mieliśmy dwa Witam serdecznie burmistrza miasta.
Z dobrym skutkiem.
szóstego był tematem spotkania informacyjnego w Centrum Kultury S T D.
Choćby nawet odnosimy się w tym roku do trzydziestolecia. Jesteśmy tych, którzy będą cały ten proces realizowali.
Szkolenia w tym zakresie będą prowadzone w całym powiecie gnieźnieńskim, a na ich początek tematykę przybliżył Wiesław
Grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na podstawie
Sposobu zarządzania państwem w sytuacjach kryzysowych.
Leśniakiewicz, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Miałem do czynienia osobiście jako
Przede wszystkim ustawa ma, jest ustawą zadaniową. To w tej ustawie określiliśmy podstawowe zadania, jakie musi realizować samorząd w odniesieniu do przygotowania swoich terenów i, i odpowiedzialności za przygotowanie państwa na poziomie najniższym na, na wypadek wystąpienia i kryzysu, i stanu wojennego. W związku z powyższym ona ma przede wszystkim charakter zadaniowy, poczynając od poziomu najniższego, od samorządu, poprzez starostę, wojewodę i ministra spraw wewnętrznych. To jest jeden element, bo ustawą taką operacyjną jest nadal ustawa o zarządzaniu kryzysowym. To ona mówi, w jaki sposób państwo będzie funkcjonowało w sytuacjach kryzysowych, a ustawa o stanie wojennym mówi o tym, jak będziemy funkcjonować w stanie, w stanie wojny. Natomiast tutaj określiliśmy sobie zadania, które, podstawowe zadania, które powinny być wypełniane, kto jest ewentualnie wykonawcą i w drugiej części mówimy również o tym, jak lepiej przygotować państwo w tym zakresie. Mówiąc o pewnych takich obszarach kluczowych. Budownictwo ochronne, system powiadamiania i ostrzegania, system bezpiecznej łączności. Takie trzy kluczowe, milowe no, obszary, które w jakiś sposób musimy realizować i jak obywatel sam musi się przygotować. Co prawda tam nie mamy takich wskazań jednoznacznych, ale mówimy o tym. Obywatelu, przygotuj się na sytuacje najtrudniejsze, daj sobie szansę po to, żeby ewentualnie systemowo wejść z pomocą w układzie takim no, zorganizowanym. I dlatego pokazujemy tą ustawę jak gdyby w takich trzech kluczowych obszarach. Organy ochrony ludności, o których powiedziałem przed momentem. Potem mówimy o podmiotach, czyli te wszystkie podmioty, które będą realizowały określone zadania, choćby na, wynikające z pragmatyk służbowych, czy ewentualnie pragmatyk poszczególnych instytucji, które są zapisane w ustawie o ochronie ludności, bo tam są wymienione podmioty, które na siebie biorą pewną odpowiedzialność z dużym znaczeniem Państwowej Straży Pożarnej i wszystkich jednostek ochotniczych straży pożarnych z punktu widzenia ratowniczego. Bowiem ten element podmiotowy dzielimy jak gdyby na trzy takie komponenty. Pierwszy ten komponent ratowniczy, straż pożarna, ratownictwo medyczne i inne ratownictwa, które funkcjonują w naszym kraju, wodne, górskie, ale inne podmioty, ratownictwo gór, górnicze. Potem mówimy o podmiotach, które ewentualnie funkcjonują w całym aspekcie rozpoznania, analiz i ewentualnie współdziałania Operacyjnego, prawda, w ramach systemu zarządzania kryzysowego. I, w, i widzimy również pewien element podmiotowy mówiący o organizacjach pozarządowych, które mogą funkcjonować w tej części pomocy humanitarnej, ale również w części ratowniczej, bo O S P jest, jest również Ochotnicze Straże Pożarne są podmiotami również społecznymi. I tutaj w tym komponencie widzimy również rolę innych organizacji, które zechcą uczestniczyć, bowiem rok dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy przyjmowaliśmy uchodźców, widzieliśmy, jakie znaczenie jest organizacji pozarządowych. I trzeci komponent to są podmioty gospodarcze, które świadczą podstawowe usługi dla obywateli. Nawet stacje uzdatniania wody, przedsiębiorstwa wywodzące nieczystości. To są podmioty, które w czasie wojny staną się podmiotami również obrony cywilnej. I, i trzecim takim obszarem odniesienia to są zasoby, które należy tworzyć na to, żeby ewentualnie zapewnić dostawę podstawowych atrybutów związanych no, z określonym brakiem zaopatrzenia lokalnego. Więc mówimy i te zasoby również na ochronę dobytku, w razie czego no to, co tworzymy na wypadek stanów w klęsk, na, na, w, w sytuacjach klęsk żywiołowych i innych elementów, żebyśmy zbudowali własne zasoby lokalne, międzygminne, gminne czy też wojewódzkie. To są jak gdyby takie podstawowe obszary, które, o których, które opisujemy w ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej. I kluczowym elementem to jest przejście z tego stanu, bo mówimy tak, nie tworzymy nic nowego na czas wojny. Jedyną rzeczą istotną z tego punktu widzenia jest zapewnienie personelu do wszystkich podmiotów, które są podmiotami ochrony ludności, a w czasie wojny muszą się stać podmiotami obrony cywilnej. I przejście na ten stan wojenny będzie polegał na tym, że personel pracujący, służący czy ewentualnie obsługujący, choćby nawet organ ochrony ludności, stanie się personelem obrony cywilnej poprzez przydziały organizacyjno-mobilizacyjnej do obrony cywilnej.
Z budżetu centralnego na program rokrocznie będzie przeznaczane szesnaście miliardów złotych.
Ta ustawa wdraża mechanizmy przygotowania się każdego z nas na sytuacje kryzysowe, począwszy od wichury, poprzez gradobicie czy zagrożenie ze strony wroga, czyli jeśli chodzi o działania wojenne. Ta ustawa, ale także Program Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej przyjętej przez Radę Ministrów daje konkretne instrumenty. Czyli będzie mówiła, że podmioty ochrony cywilnej, którymi są między innymi Ochotnicze Straże Pożarne, Polski Związek Łowiecki, P C K, Caritas, każda z tych podmiotów, każdy z tych podmiotów będzie miał wspólnie ze swoim wójtem, burmistrzem, prezydentem przypisaną rolę na czas właśnie tego zagrożenia. Po drugie, każdy z nas funkcjonujący w obszarach tych organizacji pozarządowych będzie przypisany do Korpusu Obrony Cywilnej, żeby nie było tak, że żołnierz W O T u funkcjonujący w Straży Pożarnej, będący wolontariuszem P C K, nagle się okaże, że jest w trzech miejscach ta sama osoba. Stąd powstanie ten Korpus Obrony Cywilnej, w którym będzie wiadomo, że Malinowski będzie wykonywał tą, a nie inną funkcję na wypadek zagrożenia. I ostatnia bardzo ważna kwestia to umiejętność zachowywania się w sytuacjach kryzysowych. Stąd zapewne minister mówił, że przygotowywany jest ten poradnik. I ten poradnik ma nie tylko trafić jako kolejna broszurka do mieszkań, do domów, ale warto by było, żeby ten poradnik na przykład ze strażakiem O S P czy P S P, czy z ludźmi przygotowywanymi do tego trafił połączony z rozmową, chociażby krótką rozmową, a może będzie to okazja, że strażacy przy okazji zamontują czujkę dymu w każdym polskim domu. I to będzie jakby taki pierwszy etap wdrażania tego, co się nazywa bezpieczeństwo każdego z obywateli. Stąd dzisiaj to spotkanie, bo przyjęte rozwiązania prawne na forum Sejmu to jedno, a życie to drugie. I e, wspólnie organizujemy to spotkanie z panem starostą, aby przekazać zarówno organom obrony cywilnej, jakim są samorządowcy, jak i podmiotom ochrony cywilnej, jaką są na przykład te organizacje pozarządowe, jak muszą łączyć wysiłek, żeby wspólnie a, to bezpieczeństwo i odporność budować.
Generalnie ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej powoduje i nakłada na nas obowiązki, mówię na nas, na samorządowców, do działań, na przygotowania się na wypadek działań nadzwyczajnych, w tym również w sytuacji wojny czy stanu wojennego. I jesteśmy zobowiązani przede wszystkim przygotować się na to w sposób taki proceduralny, stąd też jako starosta, ale też włodarze miast uczestniczą w szkoleniach, które organizowane są w Warszawie właśnie przez ministerstwo. A potem dalej na naszym terenie organizujemy takie szkolenia jak dzisiaj w stosunku do służb podległych, takie jak straże pożarne, ochotnicze straże pożarne, policja, ale również osoby odpowiedzialne za obronę cywilną będące w urzędach gmin i miast. I to jest pierwszy krok, żeby poznać zapisy przede wszystkim ustawy i co jest naszym obowiązkiem. My jako samorządowcy odpowiedzialni jesteśmy przede wszystkim za ochronę ludności cywilnej i obronę ludności cywilnej, ich ewentualną ewaku- ewakuację, ale żeby to wszystko wiedzieć, musimy za- być zapoznani z przepisami ustawy. Myślę, że te szkolenia będą cykliczne, będą się powtarzały, również nasze Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego będzie przygotowywała procedury, bo czas niepewny i trzeba jak najszybciej w tym zakresie działać.
W szkoleniu na szczeblu powiatowym uczestniczyło w poniedziałek dziewięćdziesiąt osób.